Za nami jedenasta kolejka żużlowej Ekstraligi, podczas której P G E Stal Rzeszów podejmowała na własnym torze drużynę K S Toruń. Po raz kolejny warunki atmosferyczne nieco pokrzyżowały plany. Rzeszowski tor musiał zostać poddany dodatkowym zabiegom, aby możliwe było przeprowadzenie regulaminowych i bezpiecznych zawodów.
Żużel nie polega na tym, aby zawodnik walczył z torem i z motorem. Tym bardziej, że tutaj jest bardzo długi tor, zawodnicy nabierają ogromnej prędkości, jest rywalizacja, adrenalinka się podnosi i nie do końca przy niebezpiecznym torze można kontrolować motocykl.
Spotkanie, które początkowo układało się na remis, z pewnością do końca trzymało w napięciu kibiców obu drużyn. Dopiero tuż przed biegami nominowanymi sprawa wygranej została przesądzona na korzyść gospodarzy. Dalej jednak toczyła się walka o punkt bonusowy, który po odjechaniu ostatniego biegu trafił na konto Żurawi. W meczu, który zakończył się wynikiem czterdzieści dziewięć do czterdziestu, nie brakowało kontrowersji. Przede wszystkim wiele zastrzeżeń budził stan toru oraz nierówno pracująca taśma startowa. Ogromne oburzenie spowodowane było także decyzjami sędziego, który w trakcie spotkania wystawił aż dwie czerwone kartki. Pierwsza wpadła na konto Mirosława Jabłońskiego, drugą natomiast otrzymał Oskar Pfeiffer.
To, co się stało, jeżeli chodzi o wykluczenie Oskara do końca zawodów, to jest, to jest parodia. I chłopak ma, ma kontu- w momencie, gdy się przewraca, odnawia mu się kontuzja barku. Nie ma możliwości, żeby ściągnąć motocykl i opuścić tor i zostaje wykluczony z, do końca zawodów i sędzia uznaje, że ten upadek był upadkiem taktycznym i miał na celu spowodować to, żeby wyścig został przerwany.
Wiele wątpliwości wzbudziła także decyzja o wykluczeniu Łaguty z powtórki ostatniego biegu, kiedy ważyły się losy punktu bonusowego.
Ja nie czuł kontaktu w ogóle, też przyjechał i patrzył na Larsona, żeby nie utrzymać ten motor, zostało trochę miejsca i po prostu no, wjechał w tę nawierzchnię i nie utrzymał się, nie, nie zdążył skierować ten w łuku.
Kolejne starcie Aniołów w niedzielę dziewiątego sierpnia. Na motoarenie K S Toruń walczyć będzie z drużyną Fogo Unii Leszno, która jest obecnie liderem tabeli.
No, zapraszam wszystkich kibiców na Unię Leszno, po prostu nam potrzebny wasz doping, po prostu bez kibiców, bez dopinga my, nam ciężko to wygrywać, potrzeba nam. Bardzo zapraszamy, bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.